Cześć, cześć, witajcie. Z tej strony NFP Nexon i dzisiaj sobie zrobimy fajny pojedynek. Czy zwycięży trawa, czy grzybnia? Zobaczymy sobie tutaj, jaka siła nam pójdzie. No dobra, postawiłem tutaj bloki trawy, bloki trawy. Gdzie zarosło. I ponownie tutaj postawiłem pierwsze to, drugie to. Postawimy najpierw grzybnię. A później, słuchajcie, 5. No dobra, poczekajmy 5 minut. Jak widzicie, po zainfekowaniu zrobiło się tak trochę dziwnie, bo jak widzicie, to zajmą mi to chyba 4 minuty i zobaczymy, że poświęcimy 6 minut. Sprawdźmy. Jak widzicie, po infekcji 10-minutowej blok taki właśnie się zrobi. Jak widzicie właśnie na ekraniku, krzyż mi wyszedł, lol. <laughs> No dobra, jak widzieliście, tak właśnie wolno rośnie traweczka. Dobra, zróbmy teraz inaczej. Teraz wpiszemy sobie komendę. No może nie znacie tej komendy. Zaraz wam powiem, jak ona służy do trawy. Wpiszmy game rule. Teraz a random, tak, pamiętam. Tick speed, tak, tick speed, speed. I ustawmy sobie liczbę <clears throat> na 2000. Zobaczmy, jak będzie to zapieprzyć. Wow, wow, <laughs> what the fuck? Aż mi Minecraft. Ja pierdzielę. Dobra, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Blokujemy infekcję trawy. Zobaczcie, jak zainfekowało. Trawa najwięcej zainfekowało. Znaczy, aż się owce zespawnowały. A nie, to owce i gąski. <laughs> Wąski mówię. Ale zobaczcie, że trawa się najwięcej zainfekowała. Jak widzicie, grzybnia jest najsłabsza. I taka rzecz mi się bardzo podoba. Można zbudować fajne, zajebiste biomy na hardcore. Jak widzicie, mamy jeszcze tutaj na przykład, a zobaczmy, przeteleportujmy się, co ja zrobiłem. TP player. Sobie nieźle wymyślimy. Dobra. O, aż mi wiochy zblendowało. No i teraz ustawmy sobie tak. Będzie taka mała kropka.
Nie czosnkowa, tylko kostkowa. I zobaczmy, jak to będzie teraz, będzie szybciej. Ponad 2 razy szybciej. Będzie to trwało 5 sekund. Czarmary hyc hyc. 0. Jak widzicie, najzawsze silniejsza może być trawa, a często to. Więc powiedzmy sobie, że remis. <clears throat> Czyli round draw, czyli runda remisowa. Jak widzicie, najwięcej może zwyciężyć trawa w zależności od prędkości, a może grzybnia od też prędkości. Zobaczmy, jak ustawimy sobie na... Ustawmy sobie na oryginalnie na 100. Dobra, idzie na 100. Ajajaj. Ajajaj. Dobra, będziemy czekać 20 sekund. To jest problem, bo ta trawa będzie infekować. 4, 3, 2, 1, blokada. No i jak widzieliście, każdy może być najsilniejszy. Często może być najbardziej trawa, a często to. Bardzo dziwna rzecz. Dobra, kończymy odcinek i oczywiście do następnego usłyszenia. Właśnie z aktorem swoją twarzy wy skin dziewczynki nie widzieć. <laughs> Jak ja wyglądam. Muszę sobie skina podmienić. Dobra, trzeba zamputować. Dobra, kończymy odcinek i do usłyszenia.